Cześć wszystkim. Dzisiaj sobie porównamy absurdalnie drogie petardy Black Death i Megatron. Megatron są trochę tańsze, a Black Deathy no 4 dychy za taką paczkę, czyli 10 zł za petardę. No jest to zdecydowanie trochę za dużo. Petardy są fajnie, fajnie wykonane, a poza tym to są te petardy, które pod spodem są Megatrony. Czyli Megatron oklejony jak oklejony Black Deathem. Każda petarda posiada 5 gram fotobłysku. No zobaczymy, przetestujemy, porównamy ją sobie z dużo tańszą delową raną. No i porównamy. To jest jakaś nowa wersja Black Deathów i nowa wersja Megatronów. C oczywiście posiadają NEC 5 gram na sztukę, P1. No i to wszystko. 2019, to już jest 2019 rok produkcji. Teraz Black Death. Black Death. Pyromoravia. To też robi Pyromoravia? Prywatex Pyro. To jest Prywatex Pyro, to jest Pyromoravia. A tu mamy 4 razy 5 gram. A rok jest... I teraz nie wiem, który jest rok. A, jest 2016. Rok produkcji mamy 2016. Tak, 4 razy 5 gram. No troszkę za drogo, no 10 zł za taką petardę. No przesada. Zdecydowanie przesada. Tutaj mamy też rok produkcji. Gdzie tu był rok produkcji? Aha, tu jest 2018. Ilość mieszanki 5 gram. Tutaj mamy zaraz w tym miejscu. No i porównamy. Także to będzie taki pojedynek najmocniejszych petard na naszym rynku. Tylko nie wiem, może by obrócić ekran, żeby nagrywać w pionie, to wtedy pozaznaczam, tylko nie wiem, czy sięgnie, bo one są dosyć mocne, ale absurdalnie drogie. Dobra, spróbujemy, wezmę tak obrócę, tam gdzieś dalej będę starał się strzelać z tam dalszej odległości, żeby porównać, która jest faktycznie mocniejsza. No jakość wykonania, no jak to dosyć fajna jest, nie można powiedzieć. Ląd gruby. Tutaj jest ten zawinięty taki do środka. O. No jednak się troszkę różnią. Niby to samo, to samo, ale ten ląd jest zdecydowanie grubszy. Ten jest cieńszy ląd. To jest gruby, potężny ląd.
Zobaczymy. Kawałek postaram się tutaj zdjąć tego. No, ale to jest to samo. Ale różnią się zatyczkami. Czy może faktycznie zamawiają, jest to samo zamówione, korpus i tylko po prostu naklejki sobie dokładają, a mieszanki może być lepsza albo więcej jest mieszanki. Nie wiem. Naprawdę ciężko powiedzieć. Ale osobiście nie kupiłbym nigdy tych petard, bo to jest jakiś absurd cenowy. O, słychać, lata tam mieszanka. Słychać. Tu jest to samo, a w Delowie? A w Delowie nie. W Delowie jest to zbite. Dobra, muszę zapauzować, obrócimy ekran i będziemy nagrywać. Więc tak, pierwszą odpalimy Megatrona, później Black Deatha, a na końcu dla porównania odpalimy Delowę. No dobra, zaczynamy nagrywać test, czyli tak. Pierw idzie Megatron. W które miejsce ja muszę iść? To bym zobaczył. Dobra, czyli momencik, to sobie przestawię. Czyli będę tam na tej drodze odpalał gdzieś. Tak, żeby to fajnie było widać. O, wysoko podniesiemy, zablokujemy i idziemy nagrywać. Czyli pierw idziemy z Megatron, Black Death i na końcu do porównania Delova.
No dobra, obracamy ekran z powrotem. No dobra, już ponagrywaliśmy. No i teraz <laughs> śmieszna sprawa, ponieważ petardy, które można kupić za 15 zł, zmiażdżyły te petardy. Obejrzałem sobie filmik, mówię, żeby nie opowiadać głupot, że o nie, słabe, mocniejsze były. Zmiażdżyły te petardy. Delova, jeszcze tam dokładnie pozaznaczam na filmiku, ale Delova strzeliła z tego, co widziałem, najwyżej. No kurwa, no jakiś absurd. Absurd. Tu mamy 4 petardy za 15-16 zł, a tu mamy 32 zł 4 petardy i 40 zł 4 petardy. Oj, nie wiem. No naprawdę, szczerze mówiąc, nigdy bym ich nie kupił osobiście. Są to dobre petardy, mocne petardy, ale te ceny to są absurdalne. Ceny są absurdalne. Wolę sobie kupić dwie paczki Delowy i wychodzi mnie cena Megatronów. Mam 8 petard, mocniejszych niż Megatrony. Owszem, no mają fajny huk, fajnie strzelają, ale te są lepsze. I jeszcze mają flarę. Jeszcze mają flarę. Te nie mają flary. No i cena jest absurdalna. Więc nie, no nie polecam. No są fajne petardy, ale jak ktoś ma kurwa siana pełne kieszenie, nie? Ale no Delova jest dużo tańsza i równie dobra. W ogóle Delova, jakie ma i nek? 20 gram, czyli 5 gram. Ale z tego co widziałem, ktoś tam filmik nakręcił, jak ją ważył, to ona miała 6 gram fotobłysku. Wątpię, żeby te miały po 6 gram fotobłysku. Wątpię. Tak czy inaczej, jak się spodobało, zostawcie łapkę, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. No i piszcie, co uważacie o tych petardach. Owszem, są mocne, są głośne petardy. Black Death jest mocniejszy niż Megatron, ale ta jest zmiażdżyła. Tańsza petarda od Klaska zmiażdżyła Pyro Morawie i Prywatex Pyro. Zmiażdżyła. Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć.